Ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da.
Proszę Państwa, Zespół Pieśni i Tańca Suwalszczyzna, grupa mieszana, baletowo-chóralna. Akompaniował i prowadzi obecnie chór pan Emil Kulbacki. Poczekamy, aż zespół zejdzie ze sceny i poprosimy dzieciaczki, żeby też zeszły z tego miejsca wszystkie, bo będzie...
Brawo! Hop, hop.
Wielkie, wielkie, ogromne brawa prosimy, proszę Państwa. Zespół Pieśni i Tańca Suwalszczyzna była z nami. Słuchajcie, ten taniec miał jedenaście minut ponad. Ale jak widzieliście, przewiewne stroje, wygodne buty pozwalają, żeby właśnie nawet i dwadzieścia minut tańczyć. Więc serdecznie dziękujemy.
Naszego miasta, ale nie tylko na ulicach, bo również i poza Suwałkami. Chciałbym podziękować za asystę, za y, troskę o bezpieczeństwo, bo policja, bo straż pożarna, straż miejska. I chciałbym również podziękować wszystkim tym zespołom, które tutaj w Arena Suwałki występowały i będą występowały, wszystkim naszym instytucjom, placówkom, które przygotowały tutaj swoje y, stanowiska, stoiska. Wszyscy tworzymy dużą suwalską rodzinę i chciałbym, żeby tego typu wydarzeń w naszym mieście było jak najwięcej, a na pewno Wielka Orkiestra Świąteczna.
Wielkie, wielkie brawa prosimy. Super. Moi drodzy, a już wkrótce na scenie pojawi się Dancy, ale to za kil chwilka, więc musimy troszeczkę się uzbroić w cierpliwość.
Bo też trzeba dźwigać, bo nie dla byle kogo, ale dla orkiestry. Także jak Kamil wspominał, jedna walizeczka waży sto kilo, tu mamy dwieście kilogramów. Proszę, o, to jest bieg, to jest szybkość! Wielkie brawa dla Kamila. Super, Kamil. Także widzicie, tu jest wszystko, trzeba spokojnie zakręty robić, bo tu nie ma żartów.
Kamil, się nie popisuj. Kamil, zdrowie najważniejsze.
Kamil jest zawzięty, jakby nie było. Suwalska krew. Także wielkie brawa dla Kamila.
Ogromne brawa, ogromne brawa, słuchajcie. Wow! Ja nawet nie próbuję, bez sensu.
No nie waży, ale to...
No proszę bardzo.
O, widać, że kupi na kartofle nosi. Tutaj nie ma, że boli. Wielkie brawa. Super.
pięćdziesiąt na jedną stronę. sto kilo na jedną stronę?
sto kilo, tak? To jest dwieście kilogramów. Także śmiało tutaj można przychodzić i próbować.
sto kilogramów na stronę. Jakby poduszki przenosił.
Zobaczcie, widzicie, jaka jest siła? To jest siła wyrobiona.
Su- Pan Jarosław jakby poduszki nosił sobie, tak naprawdę, jakby nic.
Panie, Jaro-, Panie Jarosławie, co pan robi na co dzień? Widzi? Yy, kobiety nosi na rękach, także jest bardzo mocny. Szacunek, panie Jarosławie. Także śmiało, panowie, jeszcze dwóch, trzech i uciekamy, bo nie mamy czasu za bardzo.
Nie.
Zapraszam.
Ma siłę, nieźle, nieźle, super.
Jednak to nie kartony, prawda?
Oj, uwaga, na nóżki.
Ojejku.
Bardziej byśmy prosili panów, bardziej byśmy prosili panów niż dzieciaki.
Panu. Panowie, nie bójcie się, dzieciaczki, to nie, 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 nie wolno, bo krzywdę sobie.
O!
Jest ruszony, jest siła.
Witamy starego harcerza.
Stary harcerz młody duchem.
O, stary harcerz z młodym duchem. Idzie, idzie, o, zobaczcie. Każdy metr dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zobaczcie.
Pięknie.
Jednak chłopina tutaj na darmo nie przyszedł. Szacun.
Rewelacja. Zaraz za chwilę zrobimy jednak, bo widzimy, że jest zainteresowanie dzieciaków, to przyniesiemy troszeczkę, troszeczkę lżejsze ciężary.
Nie lżejsze, cięższe.
Cięższe?
Jeszcze cięższe będą, ale dzieciaki są silniejsze niż my, także spoko.
Tak? Okej, dobra, dobra, już za chwilę.
Dam
A my przypominamy tylko, że możecie Państwo zgłosić się e, i zapisać do Ochotniczej Straży Pożarnej w Suwałkach. Serdecznie zapraszamy, zapisują, dlatego serdecznie zapraszamy.
też tak e, od razu e, zaproszę, jeżeli ktoś będzie chciał się dowiedzieć, jak polega sropie, na czym polega, jak się przygotować do niego, e, także zapraszam.
Ja rozszarpię ciało twe, tego chcesz, palcem gest, bo ja ciebie całą chcę. Tu pod stóp bioder ruch, jak ona tańczy, w oczach błyski szał czarnej szarańczy. Uśmiech twój ciała znak, moja nadzieja, uśmiech twój zgoda twa, kto się spodziewał. Tu pod stóp bioder ruch, jak ona tańczy, w oczach błyski szał czarnej szarańczy. Uśmiech twój ciała znak, moja nadzieja, uśmiech twój zgoda twa, kto się spodziewał.